Witam Was w nowym odcinku, jak już wiecie po tytule jest to house tour, więc to nic innego jak to, że po prostu pokażę Wam, jak mieszkam wraz z Patrykiem. Zaczniemy sobie od dolnego piętra, bo jak wiecie, mieszkamy w dwupoziomowym mieszkaniu, więc mamy jakby ten parter i pierwsze piętro. I co znajdziemy tutaj na pierwszym piętrze? Znajdziemy łazienkę, która jest tak naprawdę łazienką dla gości, ponieważ jest tam tylko toaleta, pralka i jakieś tam sprzęty do czyszczenia, które są zasłonięte, oraz szafa, w której trzymamy naprawdę jakieś pierdoły i kurtki. Łazienka jest tutaj dosyć ciemna, bo ta jest zrobiona w takim no, czarnym kolorze. Przywita nas również Sackboy. Dajcie znać, czy graliście koniecznie. I tu jest taka łazienka trochę Patryka, bo on tutaj trzyma swoje rzeczy. To da się odsłonić i wtedy po prostu, jak widzicie, odsłania nam się dalsza część, czyli tutaj mamy pralkę i jakieś tam inne przybory. Tego miejsca naprawdę tutaj jest sporo, ale no tak jak Wam mówiłam, to nic ciekawego do oglądania, bo tam mamy głównie rzeczy do sprzątania potrzebne oraz pralkę. Idąc dalej, mamy tutaj tą szafę, ona jest naprawdę spora, możecie zerknąć, tylko nie wiem, w jakim tam stanie są rzeczy. No i tutaj mamy dwie torby na siłownię, rzeczy piesków, tutaj jakieś buty, w których obecnie nie chodzimy, gry, no i kurtki. I też tutaj znajdują się kurtki, jak jacyś goście przychodzą. Teraz zrobimy sobie 180 stopni i jesteśmy przy szafie z butami. Tutaj mamy buty, w których chodzimy z Patrykiem najczęściej. Pierwsze trzy półki należą do niego. Następne w sam dół jest mój. To są jeden z moich ulubionych butów, ale miałam je chyba tylko jeszcze raz na sobie, więc muszę się w nich wybrać gdzieś niedługo. Są przepiękne. No i tutaj mamy kolekcję z Lego oraz z Funko Popów. Lubimy strasznie Funko Popy. Moim marzeniem jest teraz dostać Funko Popa MJ, bo mamy już Spidermana z tej najnowszej kolekcji. Tak, z najnowszej. I mamy również Catwoman z najnowszej części z Batmana, edycję specjalną, więc gdzieś tam mamy jakąś tam zajawkę na Funko Popy. Mamy też Cyberpunka, mamy też Michael Jordan w ogóle, więc jakieś tam powiedzmy fajne itemki mamy. Patryk się śmieje za kamery. Mamy też chudego, którego kupiliśmy w Mediolanie. Sowę z Harry'ego Pottera z Lego i ogólnie tutaj mamy Lego, aczkolwiek to Lego podczas przeprowadzki gdzieś tam nam się trochę no porozwalało, więc siedzi teraz w piwnicy i jak wrócimy z Dubaju, będziemy składać to Lego od nowa, bo niektóre części po prostu nam gdzieś tam poodpadały. To są części, które gdzieś tam całkiem dobrze się zachowały. Mamy też obraz od Patryka, który dostałam na swoje urodziny. On nie będzie tutaj stał docelowo, ale na razie nie wiem, gdzie go postawić. Zresztą zapraszam Was dalej.
Tutaj mamy kanapę. Kanapa jest niby dosyć mała, ale też dużo robi nam ta huśtawka, bo duża część gości po prostu siedzi na tej huśtawce. Chcemy do tej huśtawki zmienić poduszki na czarne. Szukamy cały czas, bo ten niebieski niby coś trochę wyróżni, ale tak trochę się gryzie. Kanapa jest rozkładana i sięga ona, tak myślę, że dotąd. Tutaj jest od razu taki materac. Jest wygodna i jest praktyczna, bo jak więcej osób u nas śpi, to po prostu gdzieś ktoś na tej kanapie śpi. Mamy też materac dmuchany, gdyby okazało się, że jeszcze większa część osób u nas śpi. Stoliczek z Ikei, to jest chyba stolik, który każdy student po prostu ma. No i co? Tutaj mamy nasze winyle. Mamy z Justina Biebera dwa winyle oraz z Lil Peepa. Mamy też książki kolekcjonerskie z Venom kontra Spider-Man i Spider-Man kontra Mysterio. Tak? Dobrze powiedziałam? I dalej mamy gry, pady, PlayStation, ogólnie trochę królestwo Patryka. I no tak wygląda mniej więcej nasz salon. Jedna super rzecz, która należy do tego salonu, to jest to, że mamy tutaj klimatyzację. Więc nieważne, czy za oknem jest słońce, czy deszcz, u nas albo jest ciepło, albo jest zimno i sami sobie to po prostu regulujemy. I jest to naprawdę super opcja. No ta klimatyzacja to taki trochę game changer. Źle to powiedziałam pewnie, <laughs> ale zapraszam Was dalej. Dalej mamy kuchnię i ja z tą kuchnią mam taki problem, że tutaj dosłownie przez to, jaki to jest, może, no tak, że to jest mat, to wszystkie paluchy i wszystko po prostu jak tutaj dotykamy zostaje, więc gdzieś tam jakieś ślady możecie zauważyć, ale mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać, bo naprawdę tutaj sprzątaliśmy.
Mat.
To jest w ogóle super opcja, bo to jest lodówka, która jest zabudowana i do naszej lodówki kupiliśmy drugą mini lodówkę, która jest pochłaniaczem takich brzydkich zapachów z lodówki i powiem Wam, że odkąd tu mamy, to naprawdę widać różnicę, w sensie czuć różnicę. Więc lodówka jest super zabudowana i tak samo zmywarka. Bardzo fajnie to wygląda.
Zamrażarka.
Zamrażarka, ja co powiedziałam, zmywarka.
Zmywarka.
Tutaj mamy piecyk i on w ogóle też jest jakiś super nowoczesny, bo on tutaj nam pokazuje, jak się nagrzewa, tak sobie dąży pomału do końca i w ogóle jest super. Tutaj mamy jakieś nasze rzeczy pochowane. Następnie mamy mikrofalówkę, którą moja mama nam dała i już ją trzymam z 2 lata w tej Warszawie, bo no jest przydatna, a moja mama po prostu się cieszy, jak ją mamy. Chlebak, wiadomo. Tutaj mamy różne szafki z po prostu talerze. Talerzy mamy super dużo, bo teraz aktualnie są w zmywarce, ale mamy też miski, I tutaj są szklanki przeróżne. Idąc dalej, mamy tutaj w ogóle stół, który Patryk sam składał razem z krzesłami. Tutaj jest lampa, jakbyście się zastanawiali. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, gdy jest to zaświecone, bo wcześniej tej lampy, znaczy tego stołu tutaj nie było, bo my kupowaliśmy stół, kanapę i nasze łóżko, więc wszyscy jak wchodzili tutaj pierwszy raz, to mieli takie, a co to jest? Nie uderzycie się o to? To jest lampa i nikt się w to jeszcze nigdy nie uderzył. Wygląda fajnie. Według mnie. Tutaj mamy naszą kuchenkę, mój czajnik. Jak ktoś oglądał moje Instastory, to wie, że ten czajnik gdy temperatura jest coraz wyższa, to on zmienia kolor. Szafki, szafki, nasza waga do liczenia kalorii, śmietnik, pieski. Obecnie piesków nie ma, więc te miseczki są puste. No i to jest w ogóle fajny gadżet, bo to jest to, co mamy też u góry i to jest, może ty powiesz.
To jest takie coś, no nie będę teraz tego włączał, ale to po prostu przewietrza dom, że nie trzeba otwierać okna, tylko otwiera się i powietrze z tego leci, jest zimno wtedy albo ciepło, wiadomo.
I to jest w ogóle super, co nie?
Tak. Operator przejmuje z powrotem kamerę.
Operator przejmuje z powrotem kamerę. No i tak jak wam mówiłam, to jest też nasza huśtawka, stolik, kanapa, klimatyzacja. I teraz tak naprawdę mamy schody i idziemy na piętro wyżej. I jesteśmy na naszym piętrze. Tutaj jest łazienka, która jest takim trochę moim królestwem, bo ja tam mam swoje kosmetyki, tutaj się maluję, tutaj jest też prysznic, więc zacznijmy sobie od łazienki. <laughs> Nie patrzcie na to, że tutaj są jakieś smugi, ale tak wygląda nasza łazienka. Jest tutaj również toaleta, tutaj taka toaletka do malowania. Ja tutaj mam na przykład tak poukładane kosmetyki, możecie sobie zerknąć. W każdej półce wygląda to tak naprawdę tak samo. Pędzelki, przeróżne rzeczy do włosów, mgiełki, perfumy, waciki. Uwielbiam mieć w ten sposób waciki, jest to ultra wygodne. Właśnie nasza zmywarka się skończyła. No i w sumie co? Jest tutaj mega dobre światło, pięknie wychodzą tutaj zdjęcia. Tutaj mamy dywanik, który dokupiłam i no tam jest w sumie już tylko prysznic i nasze odżywki, szampony i tak to wszystko. Możecie sobie wejść jeszcze głębiej. Tutaj jest lustro, o którym Wam mówiłam i w ogóle nagrywam ten house tour telefonem, ponieważ mam taki problem, że kamera, którą chcę kupić, jest obecnie nigdzie niedostępna w sklepie. Jako że teraz są święta wielkanocne, to sklepy też są również pozamykane, więc nawet żeby dojechać gdzieś dalej po tą kamerę, nie mam jak, więc stwierdziliśmy z Patrykiem, że po prostu zamówimy tą kamerę i miała dojść nam, dzisiaj jest niedziela, miała dojść nam do soboty maksymalnie pisało. Najpóźniej w ogóle miało być w piątek, ale no ta sobota to myśleliśmy, że to będzie maks, Ale niestety nie doszła, więc najprawdopodobniej dojdzie we wtorek, a ja już powiedziałam, że nagram house tour, więc mam nadzieję, że telefonem jest całkiem ok. Staram się, więc mam nadzieję, że nie jakość, a grafika i jakby dźwięk są naprawdę na spoko poziomie, co?
Grafikę masz w grze komputerowej.
No powiedziałam jakość, tak?
Powiedziałaś, ja, nie jakoś, a grafika powiedziałaś.
Więc Patryk mi tutaj poprawił, więc mam nadzieję, że jakość jest w porządku i że mi to wybaczycie, bo ja też bym wolała już to nagrywać kamerą, bo mam taki już kijek specjalny, ale niestety siła wyższa, a po prostu wiem, że chcieliście obejrzeć ten house tour, więc no, tak wygląda moja łazienka, tak jak już Wam wspominałam, i tutaj po prostu jest moje królestwo. Tutaj mam również jakieś błyszczyki i jakieś inne gąbeczki i jakieś inne rzeczy do pielęgnacji, więc co? Zapraszam Was dalej. Za mną mamy nasze wielkie lustro oraz obraz. Wydaje mi się, że to wygląda spoko, przynajmniej nam się podoba. No i co? Tutaj tak naprawdę sprawdzamy swoje outfity, gdzieś też tam robimy jakieś zdjęcia i uważam, że to lustro po prostu tutaj pasuje. Bez niego mogłoby być trochę pusto tutaj. Idąc dalej mamy taki mini korytarz i znajdujemy się już w naszej takiej strefie, która chyba służy do wszystkiego tak naprawdę. Mamy tutaj naszą garderobę, mamy tutaj nasze łóżko, które Patryk również sam składał i łóżko się rozkłada, wysuwa się spod tego i jest naprawdę dosyć duże. Następnie mamy tutaj, tak jak Wam wspomniałam, garderobę, czyli moje i Patryka królestwo. No, możecie zobaczyć, kto ma większy porządek. Moje rzeczy są na dole, Patryka są u góry. Proszę zwrócić uwagę na te szafki. U mnie są tylko tutaj buty takie bardziej wyjściowe i takie gdzieś do sesji, bo nie mam ich gdzie tak naprawdę trzymać i za dużo mówię i muszę się uczyć mówić i, i, i. Więc następna szafa. To szafa, w której ja trzymam już no tak naprawdę większość swoich rzeczy, bo topy, spodnie, tutaj mam też bieliznę i jakieś inne rzeczy, a ta część szafy to jest mój faworyt, ponieważ Patryk wpadł na taki pomysł, żebym poukładała sobie tutaj torebki i no mam tutaj poukładane torebki, on też gdzieś ma tutaj swoje dwie rzeczy. No i tak to wygląda. Następnie mamy nasz telewizor, który należy do nas i ten telewizor jest telewizorem z LEDami. Więc po prostu jak my mamy zasłoniętą tą tutaj roletę, za co zaraz Wam pokażę, i tą tutaj roletę, to jest tutaj naprawdę ciemno. Więc jest tutaj naprawdę ciemno, wtedy włączamy sobie ten telewizor i po prostu dzięki LEDom, które są tutaj po boku, on nam tworzy taki super klimat, taki No, wszystkie kolory, jakie chcemy na tym telewizorze mamy. Zresztą też Wam to później pokażę w przebitce, bo teraz jest jasno, ale wszystko zasłonimy, więc zobaczycie, jak to wygląda. Mam tutaj w ogóle też obraz od moich chrzestnych. Jeszcze nie mam gdzie go dać, bo kurde, no jak widzicie, ciężko, ciężko z obrazami, ale coś na niego wymyślę. Na razie sobie stoi tutaj. Pod spodem mamy szafki, które tak naprawdę w większości należą do Patryka. On tam trzyma jakieś swoje paski, jakieś inne swoje takie pierdoły. Te walizki normalnie tutaj nie stoją, a stoją w piwnicy, ale przez to, że pakujemy się do Dubaju, no to po prostu gdzieś już tutaj z nami są i nam towarzyszą. To jest to samo, co było na dole, czyli to z powietrzem, że po prostu jeśli chcemy świeże powietrze, nie musimy koniecznie otwierać okna, a możemy po prostu to przesuwać. Dobrze mówię? I tutaj mamy komputer, klawiatura, monitor, komputer, krzesełko, no jakby królestwo, które należy do Patryka. Tutaj gdzieś są montowane moje filmy, gdzieś tutaj Patryk będzie w przyszłości streamował, więc no, tak to wszystko wygląda tutaj na pierwszym piętrze. Mamy również
Kaloryfer.
kaloryfer. Jeszcze jedną super rzeczą, którą Wam pokażę od razu, jest tutaj ten wiatrak z lampą. Tylko muszę załączyć najpierw tam po boku. O nie, nie to światło.
No ja to zrobię.
Już. Tutaj w ogóle mamy też takie lampki nad łóżkiem, które można sobie dowolnie jakby przesuwać i przewracać, więc też jest superową opcją. I tak, przede wszystkim to jest super ze względu na to, że możemy sobie tak naprawdę modyfikować to światło. Może być takie niebieskie, może być takie żółte, a może być takie białe. A możemy go całkowicie wyłączyć i włączyć sobie po prostu wiatrak. I ja załączyłam sobie teraz na szóstkę, tutaj macie pilot, załączyłam sobie na szóstkę i dosłownie, nie wiem, w 2 minuty to się rozkręca już tak, że jest w tym pokoju naprawdę chłodno, a na dole mamy jeszcze klimatyzację, więc też jest super, no bo gdzieś ta klima faktycznie mogłaby tutaj niekoniecznie sięgać. Okna nie chcemy otwierać, no bo jak jest ciepło, to po prostu wiecie, jakieś muchy, komary, wszystko wlatuje. Więc włączamy sobie wiatrak i no możesz teraz pokazać, jak on się kręci i naprawdę musicie mi uwierzyć na słowo, robi to robotę. Ja teraz sobie go wyłączę, ale tak wygląda nasze królestwo, w którym mieszkamy. Jest tutaj super światło, naprawdę jest tutaj super światło. Z rana te okna i tamto duże okno przede wszystkim robią całą robotę, tylko że taki jest problem, że kto to okno u góry wysoko będzie mył. Jeszcze jedną z funkcji super w tym domu jest to, że te rolety, co jest pewnie też logiczne, bo są strasznie wysoko, są na pilot, ale też da się je ustawić, że na przykład podnoszą się same powiedzmy o 8 rano i taka pobudka trochę od światła. Ja Wam pokażę, jak to wygląda teraz. Moment.
Są trochę głośne, ale tak sobie po prostu w swoim czasie zajmuje im to około minuty. Schodzą na dół i zasłaniają po prostu cały widok. Chciałam Wam z tego zrobić przebitkę, ale tutaj możecie zobaczyć, że widać telewizora, tylko że gdzieś tam, kurczę, jest nadal trochę za jasno przez to, że słońce wpada przez tą dziurkę. No ale mam nadzieję, że widzicie mimo wszystko, o, na przykład tutaj. I możecie sobie sami wyobrazić, jak to fajnie wygląda, gdy jest już naprawdę wieczór. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, aby zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję, bo jest to mój nowy kanał. I nie ukrywam, że gdzieś tam takie wsparcie od Was jest mi teraz potrzebne. I w sumie to tyle. Widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!